Pierwszy raz na tor przyjechałam w dwa tysiące siedemnastym roku. Miałam wtedy możliwość poprowadzenia mm, takiego profesjonalnego auta z klatką i od tego czasu postanowiłam zrobić wszystko, żeby nie był to pierwszy i ostatni raz. Na początku brałam udział w zawodach amatorskich, następnie zdecydowałam się zrobić licencję, która uprawniała mnie do startów w Mistrzostwach Polski. Było to moje ogromne, ogromne marzenie. Pamiętam też moje pierwsze wyścigi we Włoszech, które uzmysłowiły mi, że tak naprawdę chcę to robić, że sprawia mi to ogromną radość, że chcę się piąć wyżej i startować w zawodach w Polsce i za granicą. Podczas swojej drogi w motorsporcie jeździłam w wyścigach płaskich, czyli tych na torze, w wyścigach górskich, a także brałam udział w rajdzie Barbórka Warszawska. Każde to wydarzenie było dla mnie niezwykłym przeżyciem, gdzie mogłam zdobyć nowe doświadczenie. Jeśli mam myśleć tak szerzej o mojej pasji, to myślę, że od dziecka lubiłam rywalizację, <laughs> wyzwania, adrenalinę, a samochody gdzieś tam zawsze były obecne w moim życiu.
Ja wczoraj szedłem i chciałem usiąść do, do pani, ale nie miałem czasu. To nie jest śmieszne.
Chodzisz, no chodzisz do pani? To ładnie, mężczyzna powinien mieć za ten, za, za, zadbane dłonie.
Kocham.
Jak później.
Jak co?
Jak później chce uderzać do laski, no to musi mieć zadbane dłonie. A ty z jakimiś takimi roboczymi łapami.
Jest okej, bo jest czarne.
Bo jak się poustawiali.
No to Mateusz. Siema, siema Anna Gańczaral.
O!
Cześć, bo dzisiaj jest karierowicz.
Dzień dobry.
Panie Zdzisławie, mam po fioletową, a czerwone, czerwoną bieliznę dzisiaj założyłem.
Ładne kolory dzisiaj. Ja, <laughs> na, na co?
<laughs> No bo dzisiaj egzaminy.
A, na Jaki egzamin?
No, nie wiem, jakieś tam są gim, gim, gimbazjalne, nie?
A. Napisałbyś w
No, kurwa, warto by mieć jakieś wykształcenie, nie?
Oprócz treningów na torze, w tej dyscyplinie ważna jest też forma fizyczna. W samochodzie, którym startujemy, temperatura, myślę, sięga powyżej sześćdziesięciu stopni. My jesteśmy ubrani w kombinezon, w kask. W takich warunkach musimy być maksymalnie skoncentrowani, no i jechać jak najszybciej. Myślę, że w motorsporcie z pewnością potrzeba wiele determinacji i poświęcenia. Każdy wyścig to jest ogromny wysiłek.
Szeroko wyjedź, nie tyle styków, szeroko, szeroko i lecimy w prawo. Gaz, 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 kurwa, gaz. To jest nasz ulubiony pedał. Dwie szykany są. Gaz.
Kolejnym aspektem jest oczywiście samochód i koordynacja startów. Muszę pilnować, aby samochód był gotowy na kolejną rundę. Frekwencja na zawodach i każde zdobyte punkty są niezwykle kluczowe potem, by móc walczyć o tytuł. Następnym wyzwaniem w motorsporcie jest z pewnością pozyskanie sponsora i zebranie odpowiedniego budżetu na treningi i na starty w sezonie.
Od wielu, wielu lat profesjonalnie.
Kierowca, aby być jak najbardziej atrakcyjny dla sponsora, musi zatem jednocześnie dbać o taki aspekt sportowy, ale też medialny.
Myślę, że warto wychodzić z pasją do ludzi, dzielić się nią, opowiadać o niej. Każdy kierowca, który przyczynia się do popularyzacji tego sportu, robi dobrą robotę, nie tylko dla siebie, ale też dla innych zawodników. Motorsport to dziedzina z wielu powodów zdominowana przez mężczyzn. Są to różne czynniki historyczne, społeczne. Chciałabym przełamywać takie stereotypy, przekonania i pokazać, że miejsce kobiety jest tak naprawdę tam, gdzie, gdzie ma na to ochotę.